Hej, hej! Witam Was w ten mglisty poranek w dżungli. Dzisiaj zamiast robić jogi poczułam po prostu potrzebę spaceru. Rano jest tak super tutaj, tak rzeźko, wszystko się budzi, jest cudownie. Uff. I słuchajcie, chciałam dla Was dzisiaj nagrać filmik taki po tych kontrowersyjnych tematach, bardziej trochę motywujący, jakiś taki <laughs> weselszy trochę. Chciałam dla Was dzisiaj nagrać filmik, słuchajcie, o dzieciach, bo zaczęłam tutaj pracować z dziećmi. Nie spodziewałam się nigdy, że w takiej relacji z dziećmi będę pracować, bo tworzyłam sztukę dla dzieci. To też zawierało elementy tego, o czym zaraz powiem. Ale teraz jestem z tymi dziećmi bardzo blisko i nie spodziewałam się, że to może być tak spirytualnie rozwijające dla mnie. Obserwowanie ich na co dzień, bycie z nimi. Bycie z nimi wymaga bycie trochę takie jak one. I słuchajcie, ja się tyle od nich uczę, że ja czasami mam wręcz wrażenie, że to miejsce uczy mnie, <laughs> a nie ich. Ja im tylko nie przeszkadzam w rozwoju, a one uczą mnie. I oczywiście te wszystkie rzeczy, które teraz powiem, dotyczą bardziej dzieci, które nie mają jeszcze jakichś silnych przeżyć, czy ciężkich traum, czy nie mają dostępu do tabletów i komputerów na co dzień, bo to też bardzo niszczy to wszystko. Czy dzieci, które już, na które już bardzo wpłynęliśmy właśnie swoimi programami, swoimi ograniczeniami narzuconymi im. Ale mimo wszystko nawet takie dzieci cały czas mają w sobie tą iskierkę. My mamy cały czas w sobie tą iskierkę. Słuchajcie, po pierwsze, co dzieciaki mają w sobie i czego dorośli tak szukają, po prostu jeżdżą na jakieś konferencje, na jakieś warsztaty, muszą czytać, szukać tego na nowo, to jest bycie tu i teraz. Dzieciaki są po prostu cały czas tu i teraz. I jak to się przejawia? To się przejawia tak, że one są w pełni zaangażowane w zabawę. Jeżeli się w czymś bawią, to po prostu się tym bawią. Jeżeli sobie zmienią nagle zabawę, to siup, po prostu tamto już w ogóle nie ma znaczenia, zostawiają wszystkie zabawki, musimy za nimi gonić. Ej, ej, czekajcie, zabawki nieposprzątane, ale my już się bawimy, jesteśmy już w innym świecie. Albo czasami są takie sytuacje, że właśnie dzieci jedzą i nagle coś się zainteresuje, no i oczywiście, że przestają w ogóle jeść, to nie ma dla nich znaczenia, tylko idą się bawić, a my nie ma jedzenia i zabawy, trzeba najpierw zjeść, albo się bawić, proszę zostawić jedzenie tutaj i odciągamy je z tego świata. No wiadomo, że trzeba trochę ich nauczyć takiego Kończenia pewnych czynności, to jest też potrzebne do tego, żeby nie robić chaosu, ale to właśnie poświadcza, że one są po prostu w 100% zaangażowane w to, co robią. I to nie jest, słuchajcie, kwestia roztargnienia dzieci, to jest kwestia pełnej uważności. One są po prostu całą swoją komórkę, każdą komórkę swojego ciała poświęcają na to, co w danym momencie jest dla nich właśnie tym światem, w który idą, tą zabawą. I my też mamy taką zasadę właśnie w tej szkole, która nie jest szkołą, nie wiem, świetlicą. O, może to jest w ogóle dobry motyw, żeby Was o to zapytać, zrobić taki jakby mały konkurs bez nagród. <laughs> Konkurs bez tego, kto jest najlepszy, tylko taką zabawę. O, zróbmy taką zabawę. Słuchajcie, jak nazywać miejsce, które nie jest szkołą, w sensie my tam nikogo nie szkolimy, czy nie jest taką tradycyjną szkołą, jak my to mamy na myśli, ale jest miejscem, gdzie dzieciaki są zawsze mile widziane, zawsze mogą przyjść, jest dostosowane do ich potrzeb, gdzie mają właśnie dużo bodźców. O, słuchajcie, taki piękny widok, że się zatrzymam i wam to nagram najpierw. Widzicie te krowy tam? Sobie leżą spokojnie, rozpoczynają dzień. Jezu, czy tu nie jest rajsko? Czy tu nie jest rajsko po prostu? Wow. Wow. Tak się poddałam temu zachwytowi, że zapomniałam, co mówiłam. A, wiem. Tak, jak nazwać takie miejsce, które nie jest szkołą, które jest miejscem właśnie przyjaznym dla dzieci, gdzie my jesteśmy po prostu właśnie w pełni obecni dla nich, żeby jeżeli czują taką potrzebę, żeby pomóc im rozwijać pewne umiejętności, dzielić się naszymi pasjami. Myślę, to jest coś bardziej w rodzaju świetlicy i w sumie słowo świetlica mi się podoba, bo jest takie tak dużo światła w tym słowie, ale może macie jakiś pomysł na zupełnie inne słowo w języku polskim. Co dalej mają takiego dzieciaki w sobie super? To, co ja widzę, dzieciaki mają zawsze emocjonalną gotowość na miłość. Słuchajcie, zawsze są otwarte na miłość. To tak też obserwuję po mojej Helence, że ona po prostu budzi się rano i cokolwiek by się poprzedniego dnia nie wydarzyło, to ona ma w sobie, wiecie, uśmiech i mamusiu, tatusiu, albo obudziłam się ostatnia, albo obudziłam się pierwsza. I naprawdę, nawet jeżeli mamy jakieś konflikty poprzedniego dnia czy coś takiego, one po prostu się tak pryskają po prostu, nie ma ich, jest nowy dzień, o mama, tata, o fajnie, jesteśmy razem i po prostu już jest powód do szczęścia. One też, słuchajcie, zawsze informują o swoich potrzebach. Czasami nie robią tego wprost, ale robią to tak intensywnie, albo po prostu jeżeli mają jakieś potrzeby, to po prostu je realizują. W sensie mają potrzebę przytulenia, przychodzi moje dziecko, się do mnie przytula. Ma potrzebę być ze mną, a ja pracuję, to po prostu siedzi koło mnie cały czas.
<laughs> I jakby jeżeli mają jakieś potrzeby, to po prostu sobie je biorą od nas. A jeżeli my tych potrzeb im nie dajemy, to całym ciałem jakby pokazują, że im to nie pasuje. Oczywiście warto dzieci uczyć wyrażać te potrzeby, w sensie potrzebuję z tobą być, potrzebuję teraz twojej uwagi, żeby się komunikować, bo my dorośli straciliśmy intuicję i po prostu nie widzimy takich rzeczy, tylko tak bardzo słów potrzebujemy. To też jest dla nas lekcja, żeby się otworzyć na intuicję, żeby się otworzyć na odczuwanie takie cielesne, na tą rozmowę, na tą mowę ciała, a nie po prostu na to, że nam trzeba kawę na ławę wszystko wykładać. W każdym razie dzieci właśnie nie będzie moje dziecko siedziało w kącie, w drugim pokoju, smutne, że chce ze mną być, tylko po prostu będzie siedziało obok mnie, bo ma potrzebę bycia obok mnie po prostu. Jeżeli będzie się chciało przytulić, to nie będzie siedziało i mógłby mnie ten tata przytulić, tylko po prostu przychodzi i się przytula. <laughs> O, słoneczko. No, jeśli chodzi o emocje, to też jest taka swoboda właśnie wyrażania emocji. Czyli jeżeli coś się dzieje, są złe, wesołe, to po prostu jest to tak ekspresyjne. Całe ciało po prostu pokazuje te emocje. Jeżeli płaczą, to płaczą po prostu. Jeżeli się złoszczą, tupią nogami. Więc ta swoboda emocjonalna. Słuchajcie, kolejny piękny widok. Czekajcie, też wam nagram, <laughs> zrobię małą przerwę. Zobaczcie. Się słoneczko wyłania. O. No czyż to nie jest cudowne? No, więc mówiłam o swobodzie emocjonalnej. Natomiast no potem już dorośli mają tak, chociaż ja właśnie z tym pracuję teraz, że nie zaprzeczam swoim emocjom i często też jest tak, że uznajemy pewne emocje za negatywne, na przykład nie chcemy się smucić, nie chcemy się złościć, bo to takie negatywne. A właśnie nie, właśnie weź się wkurz, weź się popłacz, porycz i tak dalej i pozwól sobie przejść przez te emocje. I my też dzieciaki w tym zatrzymujemy, też mówimy im cały czas nie płacz, nic się nie stało i tak dalej. I też na bardzo wczesnym etapie hamujemy te reakcje i to może tak być, że już niektóre dzieci naprawdę z tym walczą, ale u źródła dzieciaki to mają i one zawsze będą dążyć do tego, żeby do tego wracać i strasznie ciężko jest im naprawdę się z tego wyzbyć.
Dlatego niektórych to <laughs> denerwuje, ale to mają, dzieci to mają i zostawmy im to, tak żeby mogły wyrażać faktycznie te swoje emocje i przechodzić przez te emocje, bo właśnie powstrzymywanie tych emocji tworzy traumy. Też w tej swojej szczerości dzieciaki mają tak, że jak coś jest nudne, coś ich nie fascynuje, to po prostu one to porzucają, po prostu to zostawiają. Nie są w stanie robić rzeczy, które ich nie fascynują. I kurczę, jakbyśmy my też tak robili, żebyśmy w pełni właśnie robili to, co nas satysfakcjonuje. No nie zawsze to jest możliwe w 100%, ale przynajmniej w 90%, jakbyśmy dążyli do robienia tego, co nas satysfakcjonuje, czy nie bylibyśmy po prostu bardziej szczęśliwymi ludźmi? Kolejna rzecz to jest właśnie taka pełna też szczerość tego, co myślą, właśnie co czują wobec też innych. I oczywiście, że warto dzieci uczyć, jak to wyrażać, żeby kogoś nie skrzywdzić, bo pamiętam taką sytuację, jak Helenka do mnie przyszła i mówi, że tam nie chce się z kimś bawić, bo ta osoba robi takie dziwne miny podczas zabawy i ją to tak trochę jakby, no nie podoba jej się to i się dziwnie tak czuje. I to <laughs> jest właśnie to, żebyśmy się też nauczyli od dzieciaków po prostu mówić szczerze, nawet rzeczy, które nam się wydają dziwne, no to po prostu mówić. Nie wiem, nie chcę przebywać w twoim towarzystwie, bo mówisz cały czas do mnie dużo, dużo, dużo. Jest to dla mnie męczące. Czy mógłbyś mówić mniej, albo po prostu spotykajmy się rzadziej, bo nie mam z tego satysfakcji. <laughs> Chodzi też o to, że my personalnie bierzemy takie rzeczy. Dzieci też personalnie biorą takie rzeczy, ale wcale nie muszą. Wcale nie muszą. Naprawdę znam dzieci, które mają tak wysokie poczucie własnej wartości, że spływa to po nich. Okej, nie chcesz ze mną się bawić? Trudno, idę się bawić z kimś innym. No i oczywiście, słuchajcie, intuicja. Dzieciaki cały czas mają intuicję, mają w sobie dużo instynktu i one jedzą, kiedy są naprawdę głodne, piją, kiedy naprawdę im się chce pić, idą odpoczywać, kiedy naprawdę potrzebują tego odpoczynku. Oczywiście do czasu, bo bardzo szybko my to wszystko zaburzamy, ale jeżeli pozwolimy im być w tym trybie intuicji, instynktu, to słuchajcie, co się nagle dzieje? Nagle się dzieje, moje dzieci mają apetyt, moje dzieci jedzą, moje dzieci chodzą wcześniej spać, moje dzieci wcześniej wstają. Jakby nie ma presji i po prostu wszystko się załagadza. Naprawdę ani dorośli, ani dzieci nie muszą po prostu jeść o określonych porach, wtedy, kiedy my sobie tego życzymy. Nie muszą wcale chodzić do łóżka wtedy, kiedy my sobie tego życzymy. Jeżeli na przykład cała rodzina się zbierze do spania, jeżeli pozwolimy dziecku swobodnie za nami podążać, one też pójdą spać, a jak my tak idź spać, idź spać, a my siedzimy i czekamy łaskawie, aż pójdą <laughs> dzieci spać, no to nie pójdą, bo będą chciały nam towarzyszyć. No kolejna rzecz to jest, słuchajcie, taki pełny zachwyt Radość, po prostu zabawa, no taka lekkość w wchodzeniu w takie stany właśnie zachwytu. Nie wiem, czy kojarzy, no moje dziecko jak się cieszy, to po prostu tak się cieszy. Jest takie zachwycone wszystkim, z taką lekkością mu to przychodzi. Mamy taką jedną dziewczynkę właśnie w naszej szkole, 3-letnią. I ja po prostu, jak chodzimy sobie raz w tygodniu nad rzekę. I była taka scena, słuchajcie, co mnie tak wzruszyła. Ona wyławiała z dna kamienie i wyciągała te kamienie i pokazywała mi je w takim zachwycie. Ona mówi po hiszpańsku i piedra! A ja, aha, piedra! Rzucała je, one wpadały do wody i ten chlub po prostu był wow! Po prostu takie małe rzeczy ją tak zachwycały. I ja z nią te kamienie wyciągałam i się nimi zachwycałam i mi się płakać po prostu chciało, że ja się takimi prostymi rzeczami zachwycam i cieszę. W ogóle też mamy wrażenie, że dzieci nie potrafią się zająć same sobą, trzeba im tak atrakcje zapewniać. Słuchajcie, to nie jest prawda. Znaczy, być może niektóre dzieci już tego nie potrafią, ale większość dzieci w swoim serduszku albo dalej to realizuje. Nie wiem, czy wy pamiętacie takie sceny, ale ja z dzieciństwa pamiętam takie sceny i widzę to po mojej córce. Motor jedzie, zagłusza mnie tutaj. <laughs> Poczekam, aż przejedzie. W każdym razie moja córka na przykład potrafi czasami tak odpłynąć w swój świat wyobraźni i tak być sama ze sobą, rozmawiać z jakimiś niestworzonymi postaciami, śpiewać sobie sama, po prostu być sama ze sobą, poruszać się tak, jak jej ciało się porusza, podążać za tymi myślami, które się w niej pojawiają. I to mi trochę przypomina takie zadania improwizacyjne, które się robi, no nie wiem, na przykład tam w sztuce teatru, czy tam w sztuce tańca właśnie mamy takie zadania, że idziemy na przykład w przestrzeń i na przykład podążamy za ciałem. Nie, że tańczymy, tylko po prostu bawimy się tym, coś się pojawia, zaczynamy się tym bawić, idziemy w to. Czasami też też jest dobre takie ćwiczenie. Może właśnie to jest fajne ćwiczenie nawet dla Was. Idziesz sobie w przestrzeń i na przykład wybierasz sobie jeden przedmiot w tej przestrzeni. To może być, nie wiem, krzesło, to może być, nie wiem, pyłek kurzu, może być, nie wiem, jeden ten taki z dmuchawca, nie wiem, jak to się nazywa, nasionko z dmuchawca i po prostu i obserwujesz go, zaczynasz się z nim bawić, widzisz, Jakby szukasz możliwości, rzeczy, które możesz z nim zrobić. I słuchajcie, to jest tak uwalniające ćwiczenie, bo nagle się okazuje, że po prostu można w pełni odpłynąć w coś takiego, co się wydaje takie niby głupie i w ogóle jaki to ma sens, ale po prostu pozwalasz swojemu ciału, pozwalasz swoim myślom po prostu przepływać nieskrępowanie właśnie w sytuacji takiej tu i teraz zupełnie odseparowanej od tych wszystkich problemów, od tych wszystkich rzeczy, o których, nie wiem, których się obawiasz, które cię zatrzymują i po prostu naprawdę jesteś tu i teraz i to jest mega przyjemne, to jest takie właśnie zadanie, które sprawiało zawsze, że się czułam jak dziecko. No i właśnie dzieciaki mają w sobie ten taki tu i teraz stan umysłu i to nie znaczy, że one się nie przejmują przeszłością czy przyszłością, bo też przeżywają rzeczy, które się wydarzyły, albo się trochę obawiają rzeczy, które się wydarzą, ale nawet jeżeli to się pojawia, to one są wtedy w 100% w tym. Jeżeli one się czymś smucą, co się wydarzyło, to po prostu będą siedzieć, się będą tym smucić. <laughs> Będą całą swoją cielesną ekspresję jakby poświęcać temu uczuciu, żeby ono mogło przez nie przepłynąć do czasu, dopóki tego nie zaczniemy zatrzymywać i ograniczać. Ale w tej istocie jakby to jest po prostu, one to robią. I może też właśnie warto o tym pomyśleć, że jeżeli mamy coś, co nas smuci z przeszłości, albo mamy obawę o przyszłość, to może mamy coś takiego, no właśnie nie martw się, nie myśl o tym właśnie. Może ja ostatnio idę w odwrotną stronę, właśnie myśl, właśnie usiądź i po prostu martw się, może właśnie idź w tą stronę, właśnie usiądź, właśnie martw się, właśnie przejmuj się, właśnie pozwól po prostu tym wszystkim myślom przepłynąć. Ja miałam takie nastawienie, takie, wiecie, takie coachingowe, motywujące, w ogóle nie martw się, w ogóle je, je, je. A teraz właśnie nie, a teraz właśnie jak mi coś dolega, to po prostu siadam i pozwalam temu przepłynąć i nie rozkojarzam się. Staram się nie rozkojarzać, staram się wejść w to i wtedy zazwyczaj się odnajduje ta prawdziwa przyczyna tego stanu. Potem do tej przyczyny wracam, muszę uleczyć tą przyczynę. O, słuchajcie, to jest skomplikowane. No ale właśnie dzieciaki tak mają, że są tu i teraz jakby w swoim takim umysłowym stanie. No i też super rzecz, którą mają dzieciaki, to jest, słuchajcie, stała fizyczna aktywność. Po prostu, nie wiem, czy wy macie takie wrażenie, ale im są też młodsze, na przykład takie roczne dzieci, one normalnie, ja nie wiem, one nie mają momentu, żeby się zatrzymały. One cały czas po prostu, ich ciało cały czas płynie, cały czas się rusza. Moje dziecko też cały czas to ma.
No, naprawdę rzadko mam moment, no chyba że oglądamy bajkę razem, to wtedy siedzimy, oglądamy bajkę, ale jeżeli nie, to ona po prostu cały czas jest w ruchu, cały czas, nie ma takich momentów poza tym, jak je i siedzi i czy właśnie ogląda tą bajkę, czy śpi, że ona się nie rusza, jest cały czas aktywna. I to jest bardzo ważne i to też jest bardzo super ćwiczenie właśnie, że jeżeli na przykład nie lubicie jakichś konkretnych ćwiczeń, bo właśnie takie konkretne ćwiczenia narzucające to jest, to nie, to jest czasami dla nas też ciężkie do zniesienia i trudne, ale właśnie spróbujcie sobie też pójść w przestrzeń, czy właśnie pójść sobie na jakiś ecstatic dance, o tym właśnie muszę nagrać filmik, bo to jest coś mega super, albo właśnie pójść sobie na spacer i po prostu pozwolić temu ciału się tak poruszać, jak chce i jeden będzie tańczył przez godzinę, jeden będzie wykonywał jeden ruch ręką przez godzinę, bo poczuje po prostu, że tutaj się coś skumulowało. I to też jest takie ćwiczenie, które sprawia, że właśnie się czuję z powrotem jak dziecko, bo jestem tak fizycznie aktywna, tak jak moje ciało sobie chce, a nie tak jak mi ktoś powiedział, że mam robić brzuszki, przysiady czy inne ćwiczenia. Czy też właśnie zobaczcie sobie, z jaką swobodą dzieciaki tańczą, jeżeli są sytuacje, kiedy one mogą tańczyć. Wow, jak one tańczą! To jest po prostu niesamowite. No mają takie niesamowite ruchy, są takimi tancerzami, że to jest <gasps> niepojęte. Też bardzo ważna rzecz to jest ciągła kreatywność. Dzieciaki są tak otwarte na kreatywność, po prostu tutaj obcinać, tutaj rysować, tutaj coś tworzyć, budować. I to jest, słuchajcie, nasza ludzka potrzeba, to jest właśnie kreatywność. Właśnie mam tutaj taką znajomą przyjaciółkę tak naprawdę już dla mnie w moim sercu, która jest <laughs> właśnie dla mnie takim, słuchajcie, przed 50, a jest dla mnie objawieniem właśnie z powrotem tej dziecięcości w sobie. Jest taka cudowna, jest po prostu taka właśnie pozytywna, aktywna, tutaj to. I właśnie ona mówi, ludzie powinni po prostu się cieszyć, być ze sobą, radować się i tworzyć, i tworzyć, tworzyć. To jest nasza potrzeba. Budować, malować, śpiewać, tańczyć. To jest coś, co jest po prostu naszą naturą. Ta kultura właśnie, ten artyzm, to jest nasza natura, to jest w naszych sercach. My tego potrzebujemy, żeby być szczęśliwi. Potrzebujemy tworzyć i jeszcze podzielono nas na jakieś elity tych, co tylko tworzą i oglądają. O, to mi się strasznie nie podoba. <laughs> Nie, nie, nie. Każdy może tańczyć, każdy może śpiewać, każdy może rysować. Oczywiście, że pokazywanie tego i dzielenie się tym też jest elementem tej twórczości i też jest elementem czegoś, co nam jest potrzebne, że właśnie poprzez tą ekspresję my jakby poprzez tą ekspresję artystyczną my dzielimy się nami, naszym wnętrzem i to też jest potrzebne.
Ale właśnie to tworzenie, tworzenie i dzieciaki cały czas tworzą. I u nas po prostu, powiem Wam, w tej naszej świetlicy, o tak to określmy świetlicy, są dzieci z takich, powiedzmy, bardziej powszechnych rodzin, albo też takie, które już przeszły przez jakiś tam czas edukacji takiej powszechnej, publicznej i wyraźnie widać bardziej to zamknięcie, ale one z każdym tygodniem się coraz bardziej otwierają i tak jak na początku cokolwiek się działo, oczywiście u nas panuje zasada, że nikt nie musi brać udziału w, nie wiem, w projektach, które robimy, nikt nie musi tego realizować, nie, może robić sobie coś innego, jeśli ma ochotę. Oczywiście tak, żeby nie przeszkadzać i nie zaburzać tego, co jest, powiedzmy, jakimś tam zorganizowanym projektem, żeby też <laughs> dzieci nie miały takiej kompletnej już swobody, która bardziej dąży do takiego no, specjalnego przeszkadzania, bo to tak wyglądało, ale one na początku były, cokolwiek się pojawiało, to były na nie, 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 nie. A teraz cokolwiek się pojawia, to <gasps> tak, jest projekt, coś robimy, coś tworzymy, wow! I są po prostu takie otwarte na każdą rzecz, albo nawet same, słuchajcie, przychodzą i zróbmy to, zróbmy to! I to jest tak cudowne, bo naprawdę nam się, bo naprawdę stworzyć dzieciom taką przestrzeń, gdzie one mają właśnie bodźce, gdzie mają ludzi i teraz mogą ten świat poznawać swobodnie, to one będą chciały to robić, naprawdę, one będą wołać o to, one będą po prostu tak szczęśliwe, że to się wydarza. Natomiast w szkole, kiedy to jest wszystko takie poukładane i nie ma tej swobody, to po prostu traci się właśnie ta iskra. Naprawdę. <laughs> No, więc dzisiaj taki chciałam Wam nagrać bardziej pozytywny, trochę motywujący filmik. Obserwujcie dzieci, obserwujcie swoje dzieci, pomagajcie im nie zamykać tych rzeczy, o których mówiłam, nie wyzbywać się ich. Uczcie się od nich, powracajcie też do nich, bo wy też macie to wszystko w sobie, w środku. No i cieszcie się po prostu życiem. Twórzcie, żyjcie właśnie tutaj i teraz. Pozwalajcie sobie wszystkim emocjom i rzeczom przez was przepływać, również tym, które nam powiedziano, że są takie złe. Bo złościć się czy smucić się to nie jest nic złego. Martwić się to też nie jest nic złego. Cokolwiek się w tobie pojawia, jest potrzebne tobie na ten dany moment. I po prostu spróbuj z powrotem być dzieckiem wewnętrznie. I naprawdę to jest coś, co sprawia, że Że się gęba cieszy z powrotem. Ja się bardzo cieszę, że na mojej drodze pojawił się właśnie epizod tej pracy. To jest dla mnie naprawdę mega rozwój spirytualny. To jest codzienna, codzienna, słuchajcie, kilkugodzinna medytacja i trening uważności. W pełnej obecności my po prostu jesteśmy tam obecne, my nie rozpraszamy się jakimiś rozmowami, jakimiś, wiecie, takimi konwersacjami niezwiązanymi z tym, co się dzieje w danym momencie. I to jest mega. Jeszcze jakby wszyscy nauczyciele mieli właśnie takie poczucie takiej satysfakcji z tego bycia z dziećmi, to w ogóle wow, byłoby ekstra. No, mam nadzieję, że to kogoś zainspiruje. Ja zaczynam dzień <laughs> po raz kolejny szczęśliwa i zadowolona tu i teraz. I życzę Wam też tego, żeby Wam się to jak najczęściej zdarzało. No i to by było na tyle. Do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa!